Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy i zaczynamy nową serię Moja Joga. Będą to krótkie ćwiczenia, w których będę Wam wyjaśniała, jak do swoich własnych możliwości możecie dopasować pozycję jogi. Czekam na Wasze pytania i propozycje, które pozycje jogi chcielibyście opanować i najważniejsze, dopasować do siebie. To, co macie w głowie, ten jedno zdjęcie, niekoniecznie będzie tą pozycją, którą Wy będziecie w stanie zrobić dzisiaj. To się oczywiście zmieni. Im więcej ćwiczycie, regularnie powtarzacie, no to wiadomo, że to ciało się wzmacnia, mięśnie się rozciągają i pozycja już wygląda inaczej. Nie ma złej pozycji. Nie ma złej pozycji. Jest pozycja, która ma przynieść korzyści dla Was. Dla każdej jednej osoby ta pozycja może wyglądać trochę inaczej i nie ma w tym nic złego. Bo tylko w ten sposób prawidłowo pracujecie z mięśniami i nie narażacie się na kontuzję, a to jest przecież najważniejsze. I dzisiaj na tapetę bierzemy pies z głową w dół. Przygotujcie się i zaczynamy. Więc każdy z Was, jak myśli o pozycji psa z głową w dół, to widzi wyprostowane nogi, wyciągnięty kręgosłup, ramiona wyciągnięte do przodu, taki trójkąt wychodzi. Owszem, tak, jeżeli jesteście super porozciągani. Bo jeżeli macie przykurczone, szczególnie właśnie mięśnie, tylne ud, pośladka, też zależy od tego, jakie są wasze kostki. Dużo osób mówi, a joga nie jest dla mnie, bo ja nie mam stóp na podłodze przy pozycji psa z głową w dół. Nie jest to w ogóle istotne. Istotne jest to, gdzie czujecie rozciąganie, które mięśnie rozciągacie w tej pozycji i które wzmacniacie. I tym właśnie się będziemy teraz zajmować. To wszystko Wam po kolei będę tłumaczyć. Więc pierwsze, co Wam sugeruję, to jest użyć poduszkę. Bierzemy poduszkę, jakąkolwiek, po prostu, żeby było coś miękkie. Może być ręcznik, cokolwiek. Kładziemy tutaj z przodu, blisko brzucha, tak na zgięciu tutaj naszych stawów biodrowych. Przechodzimy do pozycji na czworaka i już musicie Przechylić biodra do przodu, żeby utrzymać tą poduszkę czy ten ręcznik. I to jest podstawa, żeby prawidłowo ćwiczyć nad rozciąganiem mięśni, bo przy pozycji psa z głową w dół my rozciągamy przede wszystkim mięśnie pośladka i tylną część uda, również łydkę, jak również górną część ciała. Tym zajmiemy się za chwilę. Więc mamy tą poduszkę i teraz w tej pozycji, no bo jak będą biodra przechylone do tyłu, zaokrąglimy plecy i podniesiemy, to nam ta poduszka wypadnie. Chodzi o to, że przy unoszeniu kolan, nie skupiajcie się na biodrach, skupcie się na unoszeniu kolan, ta poduszka czy ręcznik, co tam macie, pozostaje na swoim miejscu. I to jest pierwsze ćwiczenie przygotowujące do pozycji psa z głową w dół. Przy wdechu kolana opuszczamy sobie na podłogę. Przy wydechu unosimy kolana i unosimy biodra. Dopiero w ostatniej fazie przenosimy ciężar ciała do tyłu. Także cała sylwetka nam się lekko przesuwa w stronę naszych stóp. To jest podstawa, żeby nie nadwyrężać kręgosłupa, bo ja często widzę, pozycja z głową w dół wygląda w ten sposób, to bardziej wygląda jak deska, albo w taki sposób. Tu nogi wyprostowane, pięty prawie dotykają, ale plecy, nawet nie wiem, czy mi wyjdzie, ale próbuję. Zaokrąglone plecy. Mocno. To oznacza, że mięśnie nóg blokują ruch, więc lepiej ugiąć te kolana, żeby rzeczywiście czuć rozciąganie mięśni górnej części ciała. Nasze barki, ramiona, klatka piersiowa. W ten sposób pracujemy. Skupiamy się na początku, jeżeli ktoś jest nierozciągnięty, oddzielnie na górnej części ciała i na dolnej części ciała. Na rozciąganie nóg przede wszystkim przechylenie bioder do przodu. Żeby to Wam bardziej zwizualizować, to można sobie wykonać takie ćwiczenie. Przy wdechu podkurczamy palce, wypychamy brzuch w dół, czyli mamy zaokrąglony tutaj odcinek lędźwiowy. I teraz ważna uwaga, patrzymy do przodu. I ta głowa zostaje w momencie, kiedy zmieniamy pozycję bioder. My teraz te biodra staramy się przechylić do góry. Do góry i do tyłu. To jest taki ruch, żeby zaokrąglić odcinek lędźwiowy.
I właśnie ten ruch przy wdechu to jest pozycja bioder do pozycji psa z głową w dół. Więc dlatego macie dwa sposoby. Albo ćwiczyć ten ruch bioder. Kobietom będzie łatwiej, z natury tak mamy. Te biodra, mamy większą kontrolę nad biodrami, bo te mięśnie w stawach biodrowych są bardziej porozciągane. Mężczyźni też to mogą opanować, zajmuje to trochę więcej czasu, ale też jesteście w stanie. I szczerze mówiąc, dla Was to ćwiczenie ma największe korzyści, bo Wam rzeczywiście porozciąga dolną część pleców, pośladki i mięśnie nóg, które z reguły mężczyźni mają bardzo przykurczone. A jeszcze jak ćwiczą, jeszcze specyficzne sporty, to tym bardziej, tym bardziej. Więc to jest ważne, bo kiedy te mięśnie będą przykurczone, to będziecie odczuwać bóle w plecach. Po prostu te plecy się usztywnią, nie będzie tej mobilności i będą pojawiały się różnego rodzaju dolegliwości bólowe właśnie w tym odcinku, bo nie ma tej mobilności, nie ma tego ruchu, tej swobody w odcinku lędźwiowym. Więc moja porada dla Was. Użyć coś. Dociskamy, przechylamy biodra. Staram się przechylić biodra, brzuch i klatkę piersiową, szczególnie dolną część żeber w stronę ud. Wtedy będziecie czuli, że rozciągają się pośladki. I próbujemy unieść kolana. Skoncentrujcie się tylko na unoszeniu kolan. Nie bioder, tylko kolan. Z wdechem kolana mamy opuszczone, z wydechem kolana unosimy. Jeżeli ktoś ma przykurczone te mięśnie, będzie miał ten kręgosłup zaokrąglony, biodra będą przechylone do tyłu, no to tutaj nie da rady utrzymać nic, bo nie jest w stanie wykonać tego ruchu. Żeby wykonać ten ruch, trzeba mieć rozciągnięte mięśnie pośladków i tylną część uda. Co wtedy taka osoba robi? Wtedy taki pies głową w dół wygląda w taki sposób. Jeszcze próbuje z nogami wyprostowanymi, no bo tak każą, albo tak widziała ta osoba na jakimś zdjęciu, głowa w ogóle całkiem wisi bezwładnie, plecy są zaokrąglone i w zasadzie to czuję tylko, że rozciąga się dolna część pleców, a wcale, no nogi też, oczywiście, bo tutaj w tej pozycji też, ale generalnie wszystko idzie w odcinek lędźwiowy.
Więc nie robić z wyprostowanymi nogami, tylko ćwiczyć ten ruch. Unosimy kolana i staramy się dociągnąć klatkę piersiową w stronę kolan. W ten sposób. Wdech, kolana na podłodze, z wydechem unosimy.
I też, jeżeli mięśnie będą mocno przykurczone, no to tylko uniesiecie do góry i tyle. Nic się więcej nie zadzieje. Więc wtedy w tej pozycji możecie pracować na przemian jedną nogą. Rozciągamy tylko prawą albo lewą, nie obydwie naraz, bo te mięśnie są przykurczone. Druga sprawa. Ustawienie głowy i ramion. Bardzo często zamiast psa z głową w dół ludzie robią taką pozycję. No bardziej deska, z tym, że biodra za wysoko. O co tutaj chodzi z tej strony? Więc dobrym sposobem jest ustawienie sobie dłoni na wysokości barków i teraz ta odległość mniej więcej między kolanem a dłonią, drugie tyle przed siebie. I teraz wykonujemy ruch do tyłu, nie w dół, tylko do tyłu. I rozciągamy klatkę piersiową, poprawiamy mobilność naszych barków, rozciągamy mięśnie ramion, rozciągamy pośladki. Jeżeli mięśnie odcinka lędźwiowego będą też przykurczone, to też będziecie czuli, więc jest bardzo ważne, żeby znowu nie zaokrąglać pleców, tylko starać się brzuch w stronę podłogi. Spróbujcie sobie wyobrazić, że macie tutaj linę przyczepioną do pępka i ktoś ją ciągnie w dół, żeby wygiąć ten kręgosłup w odcinku lędźwiowym, żeby przechylić te biodra do przodu. I ruch do tyłu. Nie w dół, tylko do tyłu. Klatka piersiowa schodzi nam na dół, ale sam ruch jest do tyłu, w stronę stóp, w stronę kolan. I to samo jest w pozycji psa z głową w dół. Unosimy kolana, unosimy biodra i teraz jest ten ruch ramion. Do tyłu, do tyłu. Na tyle, ile dajecie oczywiście radę. Na tyle, ile czujecie, że rozciąga się klatka piersiowa, a nie plecy. Jeżeli czujecie, że rozciągają się plecy, to znaczy, że są wygięte, to znaczy, że biodra są w drugą stronę. Macie zaokrąglone, a tu chodzi o to, żeby te biodra były przesunięte do przodu. Pokażę Wam to jeszcze raz, żeby to było naprawdę jasne. Bo patrzeć na zdjęcie to jest jedno, a zrozumieć ruch i pracę mięśni to jest druga sprawa, a tego mało kto tłumaczy. Więc przypomnę Wam jeszcze raz. Tu w psie z głową w dół najważniejszy jest ruch bioder. Tą miskę pamiętajcie z wodą. Przechylamy ją do przodu. W ten sposób. Teraz unosimy kolana do góry. Unosimy i klatka piersiowa do tyłu, w stronę naszych nóg.
I będziecie czuli, jak rozciągają się pośladki, mimo że są ugięte nogi, jeżeli mięśnie są przykurczone nawet na ugiętych nogach, będziecie czuli, że rozciągają Wam się mięśnie tylne nogi i nawet łydki. Jeżeli jeszcze czujecie, że możecie je trochę więcej porozciągać, to wtedy na przemian prawa, lewa noga. Ale jeżeli poczujecie, że głowa Wam ucieka, że ciągniecie brodę w stronę mostka, no to znaczy, że plecy już są, zobaczcie gdzie, już są zaokrąglone. No i tu już za wiele nie podziałamy. Już nie będziemy pracować nad tym, co powinniśmy, tylko cały czas nam się wydaje, że my robimy pozycję psa z głową w dół, tak jak to mamy zaprogramowane, to jedno zdjęcie, ten trójkąt. Tu ramiona, tu plecy, pięty na podłodze. Wiele osób pyta: Alicja, ja nie mam pięt na podłodze, czemu mi to nie wychodzi? Nie ma idealnej pozycji. Żadna pozycja jogi nie będzie taka sama dla każdego. I to jest naprawdę wielka pomyłka, że się próbuje wpasować ludzi w tę pozycję, a nie dać opcje przygotowujące do tego. To, co wyglądacie na internecie, to są rzeczy, które robią ludzie, którzy ćwiczą jogę x lat, albo są super porozciągani. Są niektórzy tak po prostu się rodzą z takim darem, że są bardzo porozciągani i oni w krótkim czasie są w stanie takie rzeczy robić. Ale to nie o to chodzi. To nie chodzi o to, żeby zrobić down dog. To nie chodzi o to, żeby dotknąć dłońmi do podłogi. Chodzi o to, żebyśmy porozciągali odpowiednie mięśnie. Bo tylko wtedy nie ma tutaj możliwości na pomyłkę i narażanie się na kontuzję. Tylko wtedy. Dlatego to jest tak bardzo ważne. I znowu ktoś napisze mi komentarz, za dużo gada. Co tu jest do gadania o down dog? To nie dla ciebie film. Ja tłumaczę wszystko dokładnie, bo was nie widzę. Pracuję się zupełnie inaczej z człowiekiem, który jest ze mną na sali, którego widzę cały czas i jak nie muszę, to nie mówię, a inaczej jak ja was nie widzę. Skąd będziecie mieć tą pewność, że wykonujecie prawidłowo? Skąd będziecie wiedzieć, że to działa? Bo wygląda podobnie? Może sobie wyglądać podobnie, ale te małe niuanse naprawdę są najważniejsze. Najważniejsze, więc pozycja psa z głową w dół. Przede wszystkim ruch bioder. Przesunięcie bioder do przodu. W ten sposób. Tu. W tym zgięciu biodrowym. Taki ruch. I praca ramion. Przesuwamy barki do tyłu. Głowa nam zostaje w linii z ramionami. Możecie nawet tak tą głowę przyciągnąć do ramienia, sprawdzić, czy ucho jest w linii z ramieniem. Jeśli jest niżej, no to znaczy, że obciążacie odcinek szyjny.
Więc zamiast robić coś pozytywnego dla swojego ciała, to osoby z okrągłymi plecami będą pogłębiać wadę postawy, osoby, które mają wyciągniętą głowę do przodu, będą pogłębiać wadę postawy, osoby, które mają przykurczone mięśnie pośladków i tylną część ud, będą dalej pogłębiały tą wadę, bo nie pracują tymi mięśniami. Jeżeli próbujecie zrobić coś, na co wasze ciało nie jest gotowe, macie te zdjęcie, to jest wasz cel, chcecie to zrobić i próbujecie. Ale wasze ciało wysyła, mięśnie wysyłają, receptory mięśni wysyłają impuls do mózgu. Próbuję, ale my nie damy radę. My nie mamy, nie jesteśmy tak rozciągnięci jeszcze. Więc co? No zaraz coś się naderwie. Wasze ciało, każde ciało, każdego jednego człowieka jest zawsze nastawione na, jak ja to nazywam, safety mode, czyli na utrzymywanie was w bezpiecznym, na bezpiecznym poziomie. Czyli jeżeli cokolwiek robicie, to wasze ciało zapobiega kontuzjom. No ale jeżeli wy to robicie na siłę i powtarzacie, no to w pewnym momencie no nie da rady. Dlatego trzeba wiedzieć, gdzie się zatrzymać. Nie ma no pain, no gain, bez bólu nie ma efektów. Nie. Nie. Tu trzeba słuchać swojego ciała, trzeba być bardzo cierpliwym, co też wiele osób ma z tym problem, bo po dwóch, trzech klasach już by chcieli nie wiadomo co robić. Ale ciało nie jest gotowe, mięśnie nie są gotowe i wtedy otwiera się droga na kontuzję. Właśnie wtedy. A im więcej rozumiecie na temat każdej pozycji, to robiąc w domu, tu jak mówię do kamery, nie widzę Was, będziecie sami wiedzieć, tak na 100% wiem, że robię dobrze, bo czuję to, co powinnam czuć. Mogę nawet kogoś poprosić, żeby mi zrobił zdjęcie, czy nagrać sobie z boku siebie samemu film, żeby zobaczyć, jak te plecy wyglądają tu. Te plecy są naprawdę bardzo ważne. Jeżeli zaczynacie w tej pozycji, no to daleko nie zajdziecie. Więc lepiej najpierw ćwiczyć sam ruch bioder. No bo bez tego nie porozciągamy tego, co powinniśmy. W psie z głową w dół. I to samo, jeżeli przesuwacie ramiona, a tu nam się zaokrąglają, no to też za daleko w pozycji psa z głową w dół nie zajdziecie. Trzeba najpierw porozciągać, trzeba tutaj poprawić tą mobilność w stawach barkowych, porozciągać te wszystkie mięśnie tutaj. I dopiero wtedy można próbować rozciągać i górną, i dolną część ciała w ten sposób. Jeżeli macie ciężar ciała do przodu, jak przy pozycji deski, no to znaczy, że ten zakres ruchu w klatce piersiowej jest ograniczony. I to ćwiczenie, które pokazałam, Wam to umożliwi.
Właśnie to, więc ćwiczcie najpierw na górną część ciała, potem na nogi, parę razy zrobić sobie to ćwiczenie z unoszeniem, przyłożyć sobie poduszkę czy jakiś ręcznik zwinięty i w taki sposób pracować. Bo w jodze nie powinno. Bardzo dużo ludzi do tego tak podchodzi. Ja osobiście uważam, że to jest totalny błąd, ale to już zostawiam Wam. W każdym bądź razie ja mówię, jak ja uważam. Po tylu x latach doświadczenia, obserwowania i pracy z ludźmi. Jeżeli ktoś robi jogę, bo chce być super mistrzem w pozycji, to to jest totalny błąd. Bo nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Ty masz poprawić swoją postawę, ty masz wzmocnić swoje mięśnie, wzmocnić swoje stawy, porozciągać mięśnie na odpowiednim poziomie. Ty masz po prostu wyprowadzić swoje ciało do balansu siły i elastyczności. I wtedy możecie robić najróżniejsze rzeczy i nie będziecie mieć kontuzji. Mówię to z mojego własnego doświadczenia, jako osoba, która to robi i robiła też jeszcze inne różne treningi, bardzo intensywne i gdzieś tam po drodze coś nogami się poślizgnęła czy coś i nigdy nie miałam kontuzji. Naprawdę. Cały czas byłam w stanie prowadzić moje ćwiczenia. Oczywiście musiałam tą część ciała bardziej zabezpieczyć, ale nie spowodowało to, że musiałam się totalnie wyautować z moich ćwiczeń i z moich klas. I mówię to z doświadczenia, kiedy pracowałam z ludźmi jeszcze przed COVID-em i przychodzili na klasy z kontuzjami i wyszli z tych kontuzji i sami zauważali. Osoby, które jeżdżą na rowerze, czy osoby, które biegają, po prawidłowym rozciąganiu mięśni mówiły mi, ja się tyle nie męczę. Ja mówię, bo ci się oddech poprawił. Potrafisz kontrolować swój oddech, dostarczasz więcej tlenu do swojego organizmu, przez to się nie męczysz, bo organizm dostaje odpowiednią ilość tlenu do tego, ile potrzebuje zużyć na ten wysiłek fizyczny. Potrzebuje tej energii, tej energii dostaje. Rowerzysta lepiej pedałuje. No tak, bo poprawiasz zakres swoich bioder, wzmacniasz stawy biodrowe, wzmacniasz mięśnie core, mięśnie pleców, przez to jesteś po prostu efektywniejszy na tym rowerze. Więc to nie tylko to, że ktoś się porozciąga i sobie założy nogi dookoła głowy, co moim zdaniem jest totalną pomyłką, bo to nie o to chodzi. Niektórzy nigdy tak nie zrobią, ze względu na to, jaką mają specyfikę budowy bioder i tyle. Więc to moim zdaniem jest przekręcone. Przekręcone niż powinno być, bo w jodze nie chodzi o pozycję, tylko chodzi o to, co w tej pozycji się dzieje, jakie dla ciebie są korzyści i na co musisz zwrócić uwagę, Żeby te korzyści były. Bo tak jak mówię, inaczej powolutku otwieracie sobie drzwi właśnie do kontuzji, wykonując te pozycje nieprawidłowo. Także widzicie, ja tu mogę mówić, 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 ale myślę, że ta pozycja jest już tutaj omówiona. To, co najważniejsze, Wam przekazałam, więc jeszcze raz przypomnę. Do psa z głową w dół, im bardziej chcecie rozciągać plecy i mieć nogi wyprostowane, potrzebujecie mieć odpowiednią mobilność waszych barków i dobrze rozciągnięte mięśnie klatki piersiowej i ramion, boczne mięśnie. No nie chcę tu w szczegóły chodzić, generalnie górna część ciała. Natomiast nogi, tu dobra mobilność kręgosłupa w odcinku lędźwiowym, że jesteście w stanie tutaj pracować swobodnie, kołysząc biodrami przód i tył, przechylając te biodra. Bo bez tego obciążacie odcinek lędźwiowy, a nie rozciągacie mięśnie, które są właśnie celem w pozycji pies z głową w dół. Jeśli są jeszcze jakiekolwiek te pytania związane z tą pozycją, proszę napiszcie. Jeżeli to będzie na tyle proste, że mogę wyjaśnić to w komentarzu, to to zrobię. Jeśli nie, to dokręcę dodatkowy uzupełniający odcinek. I proszę, ja mam oczywiście listę tych pozycji, które Wam chcę tutaj przedstawić i omówić, ale jeżeli macie jakieś konkretne, które Wam przychodzą w tym momencie do głowy, napiszcie w komentarzu. Napiszcie, możecie napisać również na naszej grupie na Facebooku pod tą samą nazwą Fitness bez ściemy. Możecie też obserwować na Instagramie, bo teraz no, widzę, że ten temat naprawdę jest bardzo ważny i ponieważ to jest moja pasja, stwierdziłam, że nie będę więcej milczeć, trzeba coś z tym zrobić. Na razie nie jestem w stanie przebić <laughs> muru głową, ale mogę wejść z drugiej strony. Mogę Was uświadomić, żebyście potrafili rozróżnić. I nawet jak pójdziecie do instruktora, który się kompletnie nie zna na tym, tylko Wam powie, zróbcie down dog. A może mi wytłumaczysz, o co chodzi, jak to mam zrobić, a jak mam jakieś ograniczenia, to co? Będziecie wiedzieć, co zrobić. Więc Wy, którzy oglądają i słuchają, już jesteście w lepszej pozycji, bo wiecie, jak dopasować pozycję dla siebie. Więc jeżeli znacie kogoś, kto chodzi na jogę, bo ja miałam kilka takich osób. Przyszła do mnie dziewczyna na jogę, która mieszkała w Stanach. To było jeszcze w Anglii. I akurat była tylko ona ze mną, więc taka sesja 1 na 1. Zaczęłam tłumaczyć, co robimy, jak, jeśli czujesz, to zrób tak, jak nie czujesz, to możesz pogłębić w taki sposób i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jej wytłumaczyłam. I ona potem po jodze mówi, wiesz co, Ala, ja chodziłam w Stanach 20 lat na jogę i ja nigdy nie wiedziałam, co ja robię. I mówi, ja nawet nie wiedziałam, że to o to chodzi. Ja mówię, no więc nie sugerujcie się też tym, ile tą jogę ćwiczycie.
Zadajcie sobie pytanie, czy ja wiem, po co ja robię tą pozycję, co ja wzmacniam, co ja rozciągam, na co muszę zwrócić uwagę, żeby sobie nie narobić problemu ze stawami, bo to jest największy problem w jodze, stawy. To są właśnie te punkty, jeżeli coś jest źle ustawione i to cały czas wykonujecie, dociskacie, będą problemy ze stawami. I statystycznie w jodze są to biodra. Ja już o tym też wcześniej mówiłam, kto chce posłuchać na ten temat kontuzji, moich historii, moich doświadczeń w tym temacie, to tu Wam dam link do filmiku, w którym właśnie dzielę się tymi informacjami właśnie z tematu jogi. Też jest dużo do opowiedzenia w temacie treningów personalnych na temat rozciągania, więc jeśli ktoś nie widział odcinka, to dam też tutaj. I czekam na Wasze komentarze, Wasze opinie, Wasze doświadczenia. Chciałabym Was bardzo zachęcić, żeby to jednak była taka reakcja, interakcja z Wami. Nie, że ja tylko mówię, ale Wy też coś tutaj wnosicie, bo tylko dzięki temu ja wiem, na jakim jesteście poziomie i dopiero wtedy będziemy robić dodatkowe treningi. Ale ja bym już chciała wiedzieć, na jakim Wy jesteście poziomie, na jakim Wy jesteście etapie, jak bardzo jesteście zaawansowani, żebyśmy mogli pójść z tą jogą dalej. Bez tego nie zrobię. Ja muszę mieć pewność, że to jest grupa, która jest na to przygotowana. Bo nie chcę tutaj proponować czegoś, będziecie próbować i albo się ktoś zniechęci, albo coś sobie po drodze nie zrobi tak jak trzeba, więc najpierw zajmiemy się pozycjami. Tu liczę na Wasze doświadczenia, Wasze pytania i Wasze sugestie na temat pozycji jogi, które już na przykład wiecie, a no tak, mam coś na myśli, bo na przykład czuję, że coś jest nie tak. Bardzo często czujemy. Coś tu nie działa, coś tu nie klika, no coś jest nie tak z tą pozycją. Piszcie. Piszcie i będę kręcić odcinki, to wszystko wyjaśniać, jak dopasować pozycję jogi do Waszych indywidualnych potrzeb, a nie odwrotnie, bo to jest błąd. To jest bardzo duży błąd, bo prowadzi do kontuzji. I tyle. Dobrze, dziękuję za dzisiaj. Czekam na Wasze kciuki. Kto jeszcze się nie zasubskrybował, proszę zróbcie to teraz. Obok jest dzwonek, ikonka dzwonka, naciśnijcie, bo bez tego nie będziecie dostawać informacji na temat tego, co się dzieje na kanale, jakie będą filmy, jakie będą odcinki, jak również ja wysyłam maile w ciągu tygodnia z propozycjami ćwiczeń. Także już nie musicie kombinować, jakie tutaj sobie wymyślać zestawy w ciągu tygodnia, bo ja Wam daję propozycje i już wiecie, kiedy jest dzień przerwy, kiedy jest dzień na rozciąganie i tak dalej. Także zaczynam znowu <laughs> wracać na kanał, mam więcej energii. O tym to też <laughs> w jednym z odcinków powiem, co się stało, że tak nagle zniknęłam i co się stało, że tak szybko wracam. <laughs> Ale jest dobrze, jest dobrze. No to do zobaczenia
Ćwiczcie jogę, róbcie to bezpiecznie i używajcie proszę hashtaga stop kontuzjom jodze, joga bez kontuzji. Niech więcej ludzi o tym wie, niech ma świadomość, że joga, tak jak ją pięknie reklamują, ma też swoją czarną stronę, niewyedukowani instruktorzy, nauczyciele, którzy powodują, że ludzie mają kontuzję. No a tego nie chcemy. Tego nie chcemy i to chcę tutaj właśnie zmieniać. Trzymajcie się, pa!